Gdzieś naprawdę daleko stąd jest miejsce, gdzie życie jest proste. Dzieci nie znają trosk i nikt nie czuje się obcy. Ale już niebawem na planecie pięćdziesiąt jeden pojawi się ktoś nie z tej ziemi. Planeta pięćdziesiąt jeden.
Dzióbku, weź lekarstwo, bo przyjdzie okropny pan i zrobi coś z...
Spotkanie trzeciego stopnia już wkrótce. Wejdź na w w w kropka planet pięćdziesiąt jeden kropka com.